Eduoard Hugon, Opatrzność Boża a problem zła wedle nauki katolickiej. Zasady filozofii, 24 tezy tomistyczne. Część czwarta, Teodycea świętego Tomasza. Numer 7. Opatrzność Boża. Opatrzność Boża a problem zła wedle nauki katolickiej. Głośna była zawczasów ojców teoria o dwóch krańcowo przeciwnych pryncypiach. O pryncypium dobrym, od którego pochodzi wszystko co dobre, i o pryncypium złym, z którego wypływa wszelakie zło. Teorię tę odnowili kolejno gnostycy, manichejczycy i albigensi. W walce z przytoczoną teorią posunęli się wprost niektórzy tak daleko, iż wskazywali wprost Boga jako właściwe źródło zła. Zdaniem Kalwina Bóg nie tylko zezwala na zło, lecz pobudza wprost do złego, także jest sprawcą grzechu. Luter a z nim Melanchthon utrzymują, że Bóg jest sprawcą cudzołóstwa Dawida, okrucieństwa Saula i zdrady Judasza, tak samo jak jest sprawcą nawrócenia Pawła. Naukę katolicką streścić można w następujących zdaniach. 1. Bóg w żaden sposób nie chce moralnego zła, czyli grzechu. Naukę tę wypowiada Pismo Święte często i wyraźnie. Bóg nasz ma odrazę do nieprawości i do tych, którzy ją popełniają. Nienawidzi on bezbożnika i jego bezbożności. Ma on wstręt do postępowania tego, który czyni zło, a miłuje tego, który trzyma się drogi sprawiedliwości. Nie kusi on nikogo do złego. Kościół wydał słuszny wyrok potępienia na twórców różnych niebezpiecznych teorii, jak również na bluźnierczych heretyków. Papież Jan XXII potępia następujące zdanie Eckharta. Człowiek sprawiedliwy winien uzgodnić wolę swoją z wolą Bożą tak dalece, iżby chciał wszystko, co Bóg chce. A ponieważ Bóg chce wszystko w jakiś sposób, iżbym popełnił grzech, dlatego nie będę tego chciał, bym nie popełnił grzechu. Na tym polega prawdziwa skrucha. Prawdziwe jest zatem zdanie przeciwne. Bóg nie chce w żaden sposób, abym popełnił grzech. Nie będę więc tego chciał, bym go popełnił. Sobór Trydencki wydał następujące orzeczenie. Anatema temu, kto by twierdził, że nie jest to w mocy człowieka wejść na drogę grzechu, lecz że Bóg działa w nas zarówno zło, jak i dobro. I to nie tylko przez zezwolenie, lecz bezwzględnie i w ścisłym słowa znaczeniu tak, iż zdrada Judasza jest tak samo jego dziełem, jak nawrócenie Pawła. Prawda ta jest oczywista dla rozumu i opiera się na bezwzględnej pewności wiary. Zło moralne jest odstępstwem od Boga i rokoszem przeciwko majestatowi Jego, a Bóg przecież nie może ani chcieć, ani sprawiać, by mu kto ubliżał lub się od Niego odwrócił.
2. Bóg mógłby przeszkodzić złu, lecz nie jest do tego zobowiązany i dlatego może je dopuścić. Synod w Soissons, rok 1140, potępił następujące zdanie Abelarda. Bóg nie ma powinności ani możności przeszkodzić złemu. Bóg mógłby przeszkodzić złu, ponieważ zło nie jest czymś istniejącym z konieczności, co by mogło z Bogiem współzawodniczyć lub mu dorównać. Lecz w jaki sposób mógłby Bóg złu przeszkodzić? Otóż Bóg mógłby w rozmaity sposób zaradzić wszelkiemu złu, albo nie stwarzając w ogóle istot wystawionych na grzech lub zdolnych grzeszyć, lub też udzielając im tak obfitej pomocy, iżby stały się w rzeczywistości niezdolne do popełnienia grzechu. Tak postąpił Bóg z Najświętszą Maryją Panną. Lub wreszcie udzielając im od pierwszej chwili istnienia widzenia uszczęśliwiającego, które wolę ich skierowałoby nieodmiennie ku bezwzględnemu dobru. Bóg nie jest zobowiązany przeszkodzić złu. Rozumne bowiem stworzenie jest natury swej ułomne, dlatego że ma wolną wolę, która z siebie jest chwiejna i niestała. To też stworzenie nie może być wolne od możliwości grzeszenia, jedynie dzięki szczególniejszej łasce. Otóż jest oczywiste, że Bóg nie jest żadną miarą zobowiązany udzielać tego, co pochodzi z czystej i nadzwyczajnej łaski. Podobnie jak jałmużnę nazwać nie możemy należytością ani przywileju prawem. Tak niedorzecznością byłoby twierdzić, że to, co jest nadzwyczajne, jest rzeczą normalną. Gdyby Bóg miał powinność przeszkodzić złu występującemu w jakiejkolwiek formie, wtedy byłby zniewolony zaniechać stworzenia istot, których przewrotność przewiduje. I tak złość stworzeń ograniczałaby potęgę Stwórcy i byłaby uszczupleniem jego bezwzględnej należności. 3. Kiedy Bóg dopuszcza zło, to czyni to zawsze z wyższych racji. Zło i grzech są prawdziwym zaprzeczeniem ładu i prywacją wielkiego dobra. I dlatego opatrzność Boża nie może zezwolić na grzech dla samego grzechu, lecz jedynie dla celów godnych Boga. Do wspomnianych wyższych racji zaliczamy najpierw te, które wymieniliśmy. Ułomność wolnej woli stworzenia, bezwzględna należność Pana, którego złość żadną miarą nie może krępować, i przewrotność stworzenia, a wreszcie ujawnienie doskonałości Bożych, miłosierdzia i potęgi, dzięki którym Bóg dźwiga grzesznika z upadku i prowadzi go na wyżyny świętości, najwyższej sprawiedliwości Boga, objawiającej się przeciwnie nawet wobec tych, co wzgardzili Jego dobrocią. Bóg wreszcie dopuszcza zło na to, by człowiek miał okazję do ćwiczenia się w cnocie, w pokucie, która wznieść się może na tym wyższe stopnie i doskonałości i heroizmu, im upadek był większy, w pokorze, którą człowiek łatwiej nabywa w poniżeniu, we wdzięczności, która wzmaga się w miarę, jak przebaczenie jest większe i pełniejsze i tak dalej.
4. Co się tyczy fizycznego zła natury, to Bóg nie chce go wprost, lecz pośrednio, mianowicie ze względu na wyższe dobro mające z niego wyniknąć. Zło fizyczne jest prywacją realności i dobra. Nie wchodzi ono przecież w wewnętrzny skład wszechświata i dlatego nie może być przecież przedmiotem woli i zabiegów. Gdyby jednak niektóre istoty nie podlegałyby zepsuciu, wtedy byłoby rzeczą niemożliwą, iżby się urzeczywistniły wszystkie stopnie bytu w świecie. Gdyby na przykład ziarno złożone w ziemi nie uległo zepsuciu, nie mielibyśmy bogatego żniwa. Lew nie mógłby żyć, gdyby jakaś niższe stworzenie nie padło dlań ofiarą. Przyroda zasypia niejako na zimę, by się przebudzić uroczystą wiosną. I tak współdziałają w przyrodzie na przemian i śmierć, by wspólnym wysiłkiem jeden osiągnąć cel wspólny, jaki jest urzeczywistnienie doskonałości i piękna. Gdyby wszelkie zło, zauważył święty Tomasz, zostało usunięte, wówczas wszechświat byłby pozbawiony wielu doskonałości. To też opatrzność Boża, która przecież pragnie powszechnej doskonałości, jako kresu stworzenia, chce pośrednio także tych prywacji i przemian, które są wprawdzie czymś złym dla poszczególnej natury, ale nie bezwzględnie, ponieważ pomagają w urzeczywistnieniu najwyższego ideału, jakim jest dobro powszechne. 5. To samo powiedzieć należy także o złu fizycznym, trapiącym ludzkość, jak na przykład o cierpieniach, chorobach, klęskach i katastrofach. Bóg chce ich pośrednio dla celów wyższych. Nieraz wprawdzie niełatwo jest zrozumieć, w jaki sposób klęska jakaś przyczynia się do osiągnięcia wyższego dobra. Mamy jednak tę pewność, że Bóg wie dobrze, jakie są wyższe cele wszechświata i ludzkości oraz w jaki sposób mają się one urzeczywistnić. Jest również rzeczą pewną, że ludzkość ma cel nadprzyrodzony, któremu podporządkowane są wszystkie dobra porządku przyrodzonego. I dlatego klęski i katastrofy nie mają znaczenia zła bezwzględnego, ponieważ pod okiem opatrzności Bożej mogą one służyć nam pomocą w osiągnięciu nadprzyrodzonego celu. Przez to, że zniewalają człowieka do zastanowienia się nad sobą, do pomyślenia o Bogu, o którym człowiek tak łatwo zapomina, gdy mu się dobrze wiedzie, do pragnienia dóbr nadprzyrodzonych, których zbyt często nie umie cenić, do pamiętania o życiu przyszłym, będącym jego jedynym celem, lub też przez to, że dają człowiekowi sposobność do czynienia na tym świecie pokuty, która na tamtym byłaby o wiele cięższa, oraz do zdobywania zasług, które rosną w miarę jak się trudności mnożą, lub wreszcie przez to, że wspomniane zła mają tajemnicze skutki, które obecnie są przed nami ukryte, lecz które na pewno pochodzą z nieskończonej miłości. Wszak jest rzeczą Pewną, że opatrzność nieskończenie mądra, nieskończenie potężna i dobra niczego nie może chcieć ani na nic zezwolić, co by w jakiś sposób nie mogło wyjść na dobre. To też zamiast narzekań i skarg na rządy opatrzności, jak to czynili i czynią zaślepieni bluźniercy, chrześcijanin wyznaje z radością, że przeciwna opatrzność Boża zawsze czyni dobrze, że jest zawsze pełna miłości i dobroci, wtedy nawet kiedy karze i że sprawia, iż tym, co choć trochę miłości Bożej posiadają. Wszystko prawdziwe wychodzi na dobre.